Dzień dobry, dobry wieczór, a może dzisiaj zagramy sobie w demo w związku z Steam Next Festem, który cały czas trwa i mnóstwo wersji demonstracyjnych gier wszelakich się pojawiło. Zagramy sobie w symulator udrożniania rur, kanalizacji i innych rzeczy, które udrożnić trzeba w przypadku powodzi. Dokładnie, będziemy z wodą pracować i będziemy zapobiegać różnym kataklizmom związanym z wodą. Tak przynajmniej się prezentuje ta gierka. Drain Sim, demo, nie mam pojęcia, kiedy wychodzi, więc nie zwlekaj, zostaw łapkę w górę i pamiętaj, że na Instant Gaming możesz sobie kupić jakieś zajebiste giereczki po naprawdę atrakcyjnych cenach, czy tam najnowsze BF-y, szóstki, czy może jakieś klasyki pokroju gier Lego, które są przecenione na 95%. Super sprawa, jak koło tytułu sobie klikniesz więcej, to tam masz link do Instant Gaming. Zapraszam, a my rozpoczynamy i zobaczmy, co gierka ma do zaoferowania. Oczywiście na początku tutorial, jak używać podstawowych narzędzi.
In ongoing local news, our town continues to be cut off from the outside world due to a catastrophic landslide that has blocked all access roads.
Katastrofa, zoba.
Unprecedented isolation has prevented
Osuwisko. <laughs> I chłop z przepychaczem do kibla w oknie. Gotowy do akcji.
to our fellow residents in need, despite the passage of time.
Czy to nowy, narodziny nowego superbohatera? Kapitana Przepychacza? Tak, to on! Łocie pierun. Jestem gotowy. Kapitan Przepychacz. Co on tu robi? A, pick up the wrench. Dobra. I pick up. Mam teraz z hydrantem. Dawaj akcję z hydrantem. Uuu, zobacz, jaka graficzka wody. Uhuhu. Uhuhu. Ale się leje, zakręcam. Zakręcone. Nie ma problemu. Można? Można. I co teraz? Teraz musimy podnieść jakieś inne narzędzie. Co to jest rake? Rake to jest chyba grabie. O, grabie, normalnie. I co teraz? Musimy coś zagrabić? Open map? Uuu, kurde, no. Rzeczywiście zalało. Okej. Backyard, no, no, no. Okej, okej, okej. Szukaj sztormu w miejscach zalanych. Że tutaj gdzieś, ta? A weź schowaj tą mapę. Że tu gdzieś będzie coś? A że tutaj coś będzie, ta? Odpływ grabiami będziemy przepychać? Ta, normalnie. Myk, myk, myk. Wepchał do środka normalnie. Dobre? Dobra, chyba zrobione. Bardzo dobrze. I tutaj drugi odpływ. Dawaj. Tym, tym, tym. Ej, tutaj nie ma, tutaj. Tym, tym, tym. Kapitan odpływ. Albo kapitan przepychacz. Dobra, udrożnione. Jeszcze tam coś jest. Tu nie widzę. Znajdź duże Duży przeciek. A, w ten sposób, tak? Znalazłem. Ale zasysa. Kto by pomyślał, że takimi grabiami. Tak, w Polsce były parę lat temu te powodzie, to ludzie grabi nie mieli, żeby sobie odblokować po prostu, przecież to proste się wydaje. Bez sensu. No dobrze, dobrze im ci politycy mówili, że trzeba było się ubezpieczyć. Bardzo dobrze im mówili, tak, tak. No, no, ładnie zasysa tą wodę, ale maleje ten poziom wody, czy to tylko taka animacja? Tak, ja jestem ciekaw. Tak nie wygląda, nie? Żeby to była taka pełna... Chociaż trochę ściąga tą wodę, więc nie wiem. Ale nie wygląda, żeby to jakoś malało. Dobra, teraz jakiegoś innego Big Draina szukamy, ta? A, że tutaj jeszcze. A jeszcze. Nie oczyściłem do końca. O, teraz oczyściłem. Ale nie widzę, żeby, kurde, ten poziom wody. Czekaj, gdzie jest? A nie, o, zobacz, spadł, bo tutaj żeśmy czyścili. Bez kitu, czyli jest jakby ten, no, tak pełna fizyka takiej kałuży. Rzeczywiście schodzi ta woda. Zobacz, jak zasysa, już jest na poziomie drzewa. Zaraz nie będzie wody. Wielkie zwycięstwo. Zdefiniuj, gdzie woda musi być usunięta. Okej. I generator musimy podnieść, dobra. Where generator? Chyba w chałupie tutaj. Do chałupy musimy wyjść. Kaj tu się otwiera? <laughs> No kurwa. No grabiami chyba nie otworzysz, przyjacielu. Nie da się drzwi otworzyć? Może z tyłu. No a te reflekty akurat brzydkie na tym chodniku. Takie kurwa, ych. Fujka. A tu jest generator, dobra. Pick up and place the generator. A gdzie place? Że tutaj? Dobra. Tu będziemy odsysać, ta? Okej. Zaktywuj generator. Jak mogę go zaktywować? Bo muszę go najpierw podłączyć, co? Do prądu. Do której dziury? Chyba do tej, co? Kaj prąd. Nie wiem, gdzie jest prąd, ty. Może w garażu. No ale to za daleko, nie mam tak długiego kabla, panie. Poczekaj. Poczekaj, rzuć to na razie. Jak to aktywować? Tutaj guzik, coś, kurwa? A dobra, wcisnąć po prostu, o Jezu. Głupi ja. O, światełko. Światełko, dobra. Tu. I teraz kabel. Dobra, kabel ten do tego, no. Myślałem, że to musi być jeszcze podłączone do jakiegoś głównego obwodu. O. No i oświetliłem tę dziurę. Elegancko. I teraz co? Łopatę, ta? Będzie kopanie dziury? Będzie? I tutaj? Wow! Kopanie dziury, widzowie! Wielkie zwycięstwo. Gra 10 na 10. 10 na 10 w skali dobrodzieja. Zobacz, i wodę przelewasz. Wow! Leci. Do sąsiada, myk! <laughs> Myk wody do sąsiada, zaraz zakopiemy i będzie po robocie. Dobra. Tu jeszcze trochę. Dobra. Tu jeszcze trochę bardziej to trzeba udrożnić. O! Żeby wincy. Wincy musi lecieć, wincy. Kapitan udrożniacz. Takie kopanie trochę jak w Gold Mining Simulator, który no... O zgrozę, jeszcze do dzisiaj mam PTSD po Gold Mining Simulatorze. Ciężka przeprawa tam była z powodu błędów. No i fajnie. Jeszcze muszę? Bo jeszcze musimy tutaj wykopać. Tak mi się wydaje. Potężniejszy. O, jest! Podnieś wiadro.
Jezu, jak ciemno, tu nic nie widać, hopie. Scan action. O, dobra. Czy teraz jeszcze wiadrem trzeba? Zobacz. Podniosłem? No coś tam podniosłem. I myk do sąsiada. Tak to się robi. No, kolego, fizyka wody. Uuu. Wielkie zwycięstwo. 4 gwiazdki. Bo w 10 minut, ale 1300 dolarów za to, że sąsiadowi żeśmy zalali ten ogródek? Zajebiście. Do garażu. Dobra. I teraz co? Mission board. Mamy tutaj misję. Zalana kawiarnia. Rura kanałowa. Zalała całą ulicę i kawiarnię. O cholera. Ty jak w Fazmofobii sobie narzędzia wybierasz, zobacz. I masz limit? A co w sklepie? Generator możemy kupić? Podwodną pompę? I co to jest? Dmuchana bariera. Czyli potrzebujemy generatora i pompy. A mam generator? Nie mam generatora. To dobrze by było, kurde. Generator i taką pompę może weźmiemy od razu, co? Ja bym tutaj, zobacz, masz wagę 28 na 180. No to kupmy generator, kupmy pompę. Światło... Dobra, światło też kupię na wszelki wypadek. I weźmiemy tą pompę, weźmiemy ten generator, weźmiemy to światło. Kurwa, barierę też mam, to biorę, nie? Wszystko biorę, pewnie, pełne auto. Dobra, let's go. Na misję. Musimy uratować kawiarenkę. To misja dla kapitana Przepychacza. Już gra się lepiej niż ten symulator superbohatera, który ogrywaliśmy parę tygodni temu. Ło kurwa, panie! Sztorm tutaj! Jasny gwint! Szybko! Stawiaj bariery, to trzeba zatkać. Nie może tak ulicy zapychać. Kurde bele, generator mi zaleje. Boże, Boże! Szybko, postaw to na tej koparce. Kurwa, trudno się wylosowało, tak po prostu jestem rzucony <laughs> na głęboką wodę, wiecie o co chodzi, bo woda jest głęboka, nie? <laughs> No. Jocie, pierun ty. Ktoś portal otworzył do podwodnego świata. Czekaj, jak ja to mam przepchać? Tutaj do tego kanału po prostu? A tutaj spływa ta woda w sumie. Ale tak ledwo, ledwo. A, muszę się tu rozejrzeć, bo... Kurwa, głęboko. Idę z tym generatorem jak cymbalista. O, na śmietnikach postawimy generator. Później po niego wrócę. O, ale leje, ty! Panie! Może tu bardziej z przodu coś trzeba zrobić. A mam jakiś ten, ja mam ten skan, no nie? Trzeba każdy ten udrożnić? Chyba? Nie no, wszystko tutaj jest zalane w p***u. Kurwa, ty, co ja mam tu, od czego ja mam tu zacząć? No, musimy działać. No, szukamy tych odpływów, nie? Na pewno są gdzieś tutaj odpływy. Na 100%. Gdzie jest mój ten samochód? Mamy tak. Hydranta nie widziałem żadnego, nie? Hydrant chyba żaden nie dawał wody. Więc na dobry początek weźmy grabie i poszukajmy gdzie jakiego odpływu aby. No ale tutaj ta woda niby leci, ale ona jakby tak... Może czekaj, tutaj. Tutaj niby jest. W tym czerwonym chyba są odpływy, nie? Czy nie? Tu nie będzie gdzieś? Ja se poradzę z tym, tylko muszę... Nie wiem od czego zacząć. No szukam, szukam, ale nie ma, nie ma. Szukam. Ale ambaras się zrobił, ty. No chyba, że tą pompę odpalę i po prostu zacznę ten, wysysać to. No nie widzę tutaj, może nie w tym czerwonym. No przecież tutaj cały ten przeszukałem.
Nie ma tutaj odpływu. Może pompą trzeba to jednak zrobić. Dawaj pompę, spróbujemy odprowadzić tą wodę do tego kanału. Pa. Na tym postawię. Stoi. Co to jest? Odkurzacz do wody. A gdzie jest ta pompa, co ją miałem? Tu jest. To. No i tutaj gdzieś ją na głęboką wodę wrzucić. Pyk. Do generatora. Pyk. Zasysa? Chyba nie. A może to jest do odpływu, czy jak? Poczekaj, bo to nie wygląda, jakby było podłączone. Czekaj, może tak trzeba zrobić, aby tym kablem? O, czekaj, czekaj, czekaj. To chyba tak, kablem do tego. O, no nie? A teraz jeszcze... A, i to teraz ten, ale to sypie wodę tutaj, nie? A my musimy ten kabel jednak tutaj dać. Czekaj, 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 czekaj. To, pick up, tak, połóż. I tutaj. Dobra, tutaj kabel. Tutaj prąd. Do generatora. I teraz czekamy 3 lata i na pewno będzie gotowe, nie? Na pewno. Tylko że jest problem taki, że tutaj się leje z tych budynków, no to co tutaj wleci, to zaraz wyleci znowu. Hydrant jest zakręcony. No trudno się wylosowało, trudne. Mam klucz, no wiadrem raczej tego nie zrobię, nie oszukujmy się. Może te zapory jakoś by trzeba zablokować tutaj tą wodę. Ej, ty, przestało jakby mniej, nie? Nie wali już tak ostro, ale poziom wody nie spada. Kurwa, skąd to się leje, ty? Co to jest? Z płota cieknie. O co chodzi? Dawaj tutaj, blokadę robimy. O. <laughs> Super, super. <laughs> Elegancko. Nie, no dobra, może nie. No nie spada, nie spada ten poziom wody. Tych pomp to ja bym musiał tutaj mieć z 20, żeby to cokolwiek dało. Tutaj trzeba jakoś sobie trzeba poradzić z tym. No ale że nie ma tutaj nigdzie studzienek udrażniających? Nie no, muszą być gdzieś jakieś zatkane, nie? Czekaj, wzdłuż krawężnika trzeba się przejść. I zobaczyć, czy wzdłuż krawężnika tu... O, tu coś jest, ale to nie wygląda na zatkane. I tutaj zobacz, jak to płynie, hopie. A co ja mam tym odkurzaczem porobić, ty? Zasysamy. No, tym odkurzaczem na pewno dam radę. Na pewno. Na pewno. Za 8 lat będzie gotowe. No pod tabem mi tylko pokazuje, jak jest zalany teren. No jest równo zalany, potwierdzam. Jest równo zalany. Tutaj nic się nie zmienia tak naprawdę, mimo że ta pompa pracuje, nie? Ale ta pompa to ona jest chyba tak bardziej wygląda, jakby ona była na jakieś takie, wiecie, bajorku wypompować, coś w tym stylu, nie? Nic więcej tutaj nie widzę. Kurwa, nie wiem, trudno się wylosowało, nie? Nie mam pojęcia, jak się zaradzić z taką powodzią. Odkurzaczem normalnie... Bo tutaj ta woda, czekaj, no ta woda jakby stąd jeszcze płynie, nie? To może tutaj gdzieś jest bardziej źródło. Może ja tutaj w głąb powinienem zacząć. Kurwa, no dosłownie, gra mnie wrzuciła, hehe, na głęboką wodę. A tutaj coś jest? O, zobacz, tu są jakieś... Kurde, zoba. Odpływ? Kurwa, nic nie widzę. Dobra. Nie wiem, chlupie to chyba dobrze, nie? O, tu jest następny. Kurwa, jakie głośne. Oczyściłem to? Wygląda, jakby było oczyszczone, nie? Kurwa, głęboko. Utopię się. Kurwa, ale głębiny. O, tutaj też. Chyba jak już chlupie, to znaczy, że jest oczyszczone, ale nie jestem pewien. A może liście muszą zniknąć kompletnie? Chyba liście muszą kompletnie zniknąć. Jak to wygląda? Tylko że kurwa te pierdolety tutaj...
No ci powiem, że tak. Nie widać, żeby ta woda schodziła. Chociaż trochę, nie? Na wskaźnikach. Ja pierdzielę, jak tu jest głęboko. O, tu? O, jest. No ja nie widzę, czy to jest udrożnione, czy to nie jest udrożnione. Łeb muszę wsadzać. Chyba udrożnione. Jak chlupie, to chyba udrożnione, tak mi się wydaje. Ale żeby to jakoś ten spadało? No nie powiedziałbym, no nie powiedziałbym. No było o kawiarni, ale najpierw to ja muszę tutaj udrożnić po kolei, nie? Zobacz, to jest wszystko zalane, gościu. Znalazłem! A dziwny jest ten dźwięk chlupania. Tu jeszcze chyba. O. No niby odetkane, no niby odetkane. Jeszcze czekaj, ale tu jest ich pełno. Czekaj, tu jest ta kawiarnia, jo? Rura w kawiarni od automatu do kawy pękła i rozumiesz, i zalana wszystko. O co tu chodzi? Co tu się stało? No panie, tu nic się nie dzieje w tej kawiarni. No stąd niby płynie, ale nie mogę tutaj wejść. Voila! Odkurzaczem zrobił i pasuje. A tu mogę? Zaraz będzie, nie ma problemu. Dobra, no generalnie tutaj nie spada ta woda. Tu ta woda nie spada, no tutaj to... Może te drzwi aby by trzeba. Pa, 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 pa. Iś? Kurwa, ale dziwnie to działa. Że nie, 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 pick up. Może tak. Iś? To trzeba gdzieś podpiąć, ta? Tylko gdzie? Do prądu? Nie. To chyba, żeby pompowało wodę? Cholera wie. Nie no, tu wszystko na czerwono jest. Nie wiem, jak używać tego pontonu. W samouczku tego nie było. Nie działa. Nie wiem, czy do generatora to trzeba podpiąć? A nie, nie mam pojęcia. A hydrant? Hydrant chyba zakręcony. A tu nie spada w ogóle ta woda, no nie spada! Nie no, wydaje mi się, że te storm drainy musimy najpierw zrobić. Żeby z tej głównej ulicy to zaczęło zabierać tą wodę. Wiatr na samochód i wywozić? Jest to jakaś metoda. Ta gra jest Nie mam pojęcia, co ja mam tu robić. Grabiami po szurą, po dnie, kurde, wody po kark, daj spokój. Jeszcze nie mogę namierzyć tych odpływów. To jakby ten, ale no nie zmniejsza się, nie zmniejsza się ten poziom wody. O, nie wiem, jak chlupie, to chyba znaczy, że działa, ale... No nie pomaga to, no nie pomaga. Zobacz, ile tego jest w ogóle, ja dole. Noc jeszcze się robi, ciemno zaraz będzie, daj spokój. Można tu jakiegoś pomocnika wezwać? A tutaj co się dzieje? No zobacz, no to się z każdego budynku leje. Tu przez ściany nawet napierdala ta woda. No zobacz. Nie, no ciemno jeszcze jest, ja nic nie widzę, latarki nie mam, znaczy mam oświetlenie, ale nie będę biegał przed tym generatorem zalanym. Nie no, chyba ktoś ujał. No tu wszystko zalane, daj spokój. Tak, potwierdzam. Mój skaner potwierdza, wszędzie jest woda. Jak najbardziej. To jest nie do odratowania to miasto, nie do odratowania. A, tutaj płynie ta woda, tam spływa. Bez sensu. Bez sensu. No i tutaj zalało z powrotem. Daj spokój. To jest jedyne, co ja tu mogę zrobić. No tu się nalewa cały czas. Drzwi się nie da otworzyć. Drzwi są nieotwieralne w tej grze. Nie wiem, czy wszystkie, może jak wszystkie te drainy. Ale te drainy też wydaje mi się, że coś źle robię. Bo one powinny znikać. Te kółka z mapy powinny znikać, jak jest udrożniony. Chyba. Tak było przynajmniej w tutorialu. A z racji, że ja nie widzę, to nie widzę, czy on jest dobrze udrożniony, czy nie jest dobrze udrożniony. Ale chyba nie jest, żaden nie jest dobrze udrożniony, mimo że tam tymi grabiami machałem.
Nie mam pojęcia, ty. Pokonała mnie ta gra. Czekaj, może jeszcze raz. Back to garage, nie obchodzi mnie to. Czekaj, no tutaj no są dwie misje. Ten samouczkowy, który zrobiliśmy. No i ta misja. Canal to pipe water into flooded cafe. Jest. Mam dwa generatory. I sobie dwie pompy. No wszystko zabieram, no ale po co mi to? Nie wiem, tak wydaje mi się, że te drainy po prostu się nie oczyszczały, no nie? No dobra, no spróbujmy jeszcze raz. Ej! What? <laughs> What the fuck happened? No trochę lepiej to wygląda niż ostatnio, nie? Kurwa, troszkę lepiej. Chyba tamto to było na trudnym, tak mi się wydaje. Nie no, to tutaj to kurde easy, hopie. Zaraz tutaj kurde wykopiemy albo coś zrobimy i będzie elegancko. Pompkę się ustawi. Jest jakiś ten drain? Nie ma. Pompkę się ustawi i na pewno da radę. Ty, to musiał być bug chyba, nie? Bo co innego. A, pompkę zaraz ustawimy elegancko, cyk. W najgłębszym tutaj punkcie, pyk. Rurę tutaj damy. Cyk. Generator ustawimy. Samo się wypompuje. O co tutaj chodzi? Wiedziałem, że jak zobaczyłem, że z płotu się woda leje, to jest coś nie tak. No, wiedziałem, wiedziałem. Pyk. I leci woda. O, i tu już... No i kurde, no i działa, no! No i działa! Nieźle, kurwa. Tam to był jakiś poziom apokalipsa chyba. Woda się z okien lała normalnie, hopie, wszędzie. Daj spokój. Dobra, dawaj ten odkurzacz, dawaj grabie. O Boże. Cyk. I dawaj mi może jeszcze... No, łopata chyba nie potrzeba, wiadro ewentualnie. Nie no, teraz to można pracować, to jakieś dziecinnie proste. Zaraz grabiami tutaj ogarniemy robotę. Się trochę przeraziłem, mówię, o co chodzi, ty? Jakaś hardkorowa gra o symulatorze powodzi. O, widzisz, jest i teraz oba. O, no i działa, no i kurde, zasysa elegancko, bailando. Jeden, drugi, zaraz tutaj wzdłuż. Pick up. Pick up what? There's nothing here to pick up. What the hell? Jakby się nie wczytała za pierwszym razem? Kurwa, jakby się wczytała aż nadto bym powiedział. No ale śmieszny bug. Takiego, kurwa, czegoś takiego to jeszcze nie widziałem. Woda wybrała przemoc w tamtym save'ie. Po prostu ta gra jak Baby Stepsy uczy cię pokory. A tu chyba nie. Dobra, tu już nie. Powolutku, powolutku zaczyna opadać woda. Bardzo dobrze. Jest to na pewno wszystko? Tak. A zobacz, ten syf to się też zbiera. Ty musisz na bieżąco odtykać. Dawaj, szybko, szybko, bo tamte się zaraz zatkają znowu. Tu już nie ma, teraz z tej strony. Tutaj chyba są, co? A, dobra. I tutaj, dawaj. Elegancko. Już prawie się pozbyliśmy wody z głównego placu. I tu już wszystko? A, tu już nie ma odpływu. Dobrze, dobrze. Tam jeszcze sporo wody jest. Zaraz to skontrolujemy. Oho.
Ciekawe, tutaj jakaś magiczna grudka się znowu zrespiła. No i bailando, ty! Środek oczyszczony. A tu tego bajorka nie trzeba ten? Stąd nie trzeba? Czy to chyba tak ma być, nie? To chyba jest taki po prostu oczko wodne. Kapitan Przepychacz ocalił miasto. No i jest niby, no center niby jest zrobiony. No dobra. A kawiarenka? No kawiarenka, hopie, to tu... No odkurzacz musi iść w drogę. A, zaraz się tym zajmiemy. No i to jest robota, odkurzaczem wjeżdżasz i się niczym nie przejmujesz. Chociaż... A nie, schodzi ta woda. Schodzi, schodzi. Mokra robota dla mokrego faceta, takiego jak ja, kapitan Przepychacz. Uratuje to miasto. Ale tak nie schodzi do końca ta woda. No, tak do zera nie chce zejść. Dlaczego? Może pompą by trzeba. A nie, jednak jest. Nieważne. Może być. Dobra. Kawiarenka zrobiona. Tu jeszcze mamy jakieś takie, nie? Rzeczy do ogarnięcia. Może to trzeba wypompować. Wypompuję na wszelki wypadek. Żeby nie było. To tu to dobrze by było tych pomp użyć. Dawaj te pompy tutaj wsadzimy i będzie dobrze. Tam już pewnie spompowało. Już jest zrobione? A, pompa już tutaj zrobiła. Ciekawy i kreatywny koncept na grę, szczerze mówiąc. No, pod warunkiem, że się nie buguje <laughs> i nie wrzuca cię w apokalipsę istną. <laughs> Kurwa, gorszą niż w czasach Noego, no to jest rzeczywiście git. Dobra, gdzie są te studzienki? Tu jest na przykład studzienka, nie? Więc moglibyśmy tak, tu postawić. Teraz tak, pompę tu dać. Dać tu, żeby pompowało, nie? Grabiami... Grabie wrzuciłem. No dobra, poradzimy sobie. Poradzimy sobie. O, do pompy. O. No i to powinno teraz spływać do tej studzienki tutaj, ale nie jestem pewien. Tak średnio. Bo mi dobra, to się na pewno się zrobi. Dawaj drugi generator, drugą pompę. Będzie dobrze, będzie dobrze. O, tu jeszcze posprzątam lekko. Pewnie, że tak. Dawaj, następną pompa. Generator. Czy ja tutaj z tych alejek muszę jakoś ten oczyścić? Nie wiem w sumie. To niby pompuje, no zobaczymy. Zobaczymy. Ty! Kabla od prądu nie mam. Kurwa, gdzie ten kabel? Dziękuję bardzo za subika. Urk Pepel, 10. miesiąc. Kurde, tylko jeden kabel mi dali na dwa generatory? A była opcja w ogóle, żeby zabrać więcej kabli? Nie pamiętam, żeby tam było więcej kabli. Ale spada, spada ogólny poziom. O, tu jest kabel, dobra, jest. Mamy to. Szkoda, że kapitan Przepychacz nie potrafi trochę szybciej biegać, powiem szczerze. A to pewnie od brodzenia cały czas w wodzie to dostał jakiegoś reumatyzmu na kolana i nie może. Dobra. Odpal, odpal. Nie fajnie, tylko że tutaj się zapchało znowu ten odpływ. O, już prawie, już prawie zassało wszystko. Bajeczka. Nie, to są miejsca siedzące podobno. Też je muszę tutaj oczyścić. Co tu jeszcze mamy na mapie? No wygląda git generalnie, nie? Jeszcze troszkę tej wody. Gdzie ja grabie zostawiłem?
Gdzieś tutaj grabie zostawiłem, cholipka, cholipka. O, tutaj. Wielkie zwycięstwo. Zara będę pompował wodę z tej rzeki, nie obchodzi mnie to. Zara tam nurkujemy. Tak wygląda? Nie no, chyba drainuje, chyba drainuje. O! I kawiarenka jeszcze. Niby w kawiarence trochę zostało. Pokaż tą kawiareneczkę. Że tu jeszcze trochę wody. No niby jest. No trochę napłynęło. O! Zrobiłem. 3 gwiazdki. To chyba tak średnio mi poszło. <laughs> Wydaje mi się, że tak średnio mi poszło. Ale wielkie zwycięstwo ukończyliśmy. Niestety na trudnym się nie udało ukończyć. W trybie apokalipsy powodziowej. Godnej Starego Testamentu. Czy Nowego? Starego Testamentu. Starego Testamentu. <gasps> Odblokowaliśmy coś nowego, ty. Pa. Market Magnet Fishing. Zalało market dla ryb. Trzeba śmieci za pomocą magnesu wyciągać. Do 6, do 18 musimy to zrobić, bo inaczej po robocie będzie. A tu nic innego nie mogę zabrać, tak? O kurwa. Wodę odkurzaczem Dysonem. Dyson to jest porządna firma, oni takie odkurzacze robią, że nawet wodę ci spompuje. O! What the fuck? Okej. Okay. Kurwa. Coś jebało. Myk! Krzesło <laughs> wyłowione. Co ja tutaj robię? O co chodzi, ty? Dobra. A my z drugiej strony teraz jesteśmy. Pa. Shit. O kurwa. Czekaj. Poczekaj. Poczekaj, moment. Poczekaj, poczekaj. Mam go! Krzesło. No i myk będzie, kurde. Na Allegro. A jest tu jakie ten? A tu jeszcze, zobacz, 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 zobacz. Tu jest jeszcze jakieś instalacja jaka. Siup! Monitor pasuje. Nie ma problemu. Poczekaj, tu jeszcze coś jest. Tu jeszcze. Nie, jednak nie. Jednak nie, poczekaj, poczekaj. Poczekaj, tu co jest? Kurwa, uspokój się. Kurwa, nie trafiłem. Poczekaj. Ciężko się tym rzuca. Iść! O, teraz przyciągaj. Mam monitor. Widziałeś? Tu na pewno nic nie ma? Wygląda, jakby coś tutaj było. Ekwipunek audio. Mogę z drugiej strony podejść sobie? Tutaj wygląda, jakby coś było, nie? Mówiłem? No, wiedziałem, że tam coś jest. O, i tutaj coś jest, bo takie są jakby bąbelki, które ci pokazują. Pa, pa, pa. O, jest! Dobra, mam go. Normalnie klucz. Mam go. O, dobra. Ty, półtorej godziny mi tylko zostało. Kurde, ile tych śmieci jeszcze jest, hopie. Pewnie się zastanawiacie, po co to robię. Nie wiem. Kurde, 5:40, ja nie zdążę tutaj złowić tego. Ale za dużo tych śmieci. O, tutaj nie ma. No zaraz 5 minut już będzie koniec. Ile wyłowiłem? A to po prostu im więcej, to tyle dostajesz, okej. Czyli to nie jest jakby na ocenę, tylko sobie możesz tak dodatkowo hajsu tutaj połowić, tak? Oho, takie buty. To jest jakby taka dodatkowa misja, jak zrobisz jedną misję, to ci się odblokuje, że możesz jeszcze sobie dorobić. 78 dolarów, tak o. A coś tu jeszcze mamy? Tyle. Wishlist. Drain to be the first to play the demo. Ale jest tu jakaś misja, ty. Zabieram.
To niezła misja. <laughs> To niezła misja, Boże, Boże. Śmieszna gierka, śmieszna gierka. Trochę mnie przeraziła z tym błędem. Jeden chyba z najbardziej takich niepozornych błędów, bo naprawdę myślałem, że tu jest jakaś apokalipsa, zalało, Boże! W kawiarni rura całe miasto zalała. Ale koniec końców wystarczyło włączyć, wyłączyć starym, klasycznym trybem i zrobiliśmy normalnie tą misję. Może i na 3 gwiazdki, ale zrobiliśmy. Co se pompami pooperowałem, to se pooperowałem, prawda? Jak najbardziej. No, myślę, że gierka ma potencjał jako jakiś taki unikatowy symulator. Tylko no muszą trochę jeszcze poprawić tą fizykę wody i te narzędzia i tak dalej. No może coś z tego będzie. Może, nie wiem. Wy ocencie w komentarzach, jeśli oglądacie na YouTubie, zostawcie łapkę w górę. Oczywiście kolejne demko za nami. Może gierka się pojawi w pełnej wersji na kanale. Zobaczymy. I pamiętajcie, że na Instant Gaming możecie sobie kupić eleganckie giereczki do 95% tańsze na Steama, normalnie kluczyki. Nie martwisz się tym, że drogo dla Polaków, nie martwisz się tym, że PayPal zablokowany. Link w opisie, zapraszam.